Zaczynamy naszą przygodę Rumunia dwa dwadzieścia cztery. Naszą miłą ekipą. Tu jeden sprzęt, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. A tutaj jak po pierwszych metrach przypakowania szybkie. Panie Dorianie, co się stało?
Plecak odpadł.
A dlaczego?
Kanap.
A kanapki są tam? Dla niedźwiedzia kanapki masz tam?
Co? Na, na biurku, no. Chyba zostało.
Panie Mariuszu, czyja to jest wina?
Niedźwiedzi.
Niedźwiedzi, dobrze.
Tory były krzywe, podwozie było złe.
A, tory były krzywe, podwozie było złe, tak, tak.
Ale to by nic nie dało, bo on był i tak drugie piłem.
<laughs> Co, pakujemy się zaraz do sprzętu dalej, to dopiero ruszyliśmy i tylko robimy kontrolę przed wyjazdem. Yy, no tu szyba brudna, bardzo brudna. Marysia, wszystko dobrze?
Tak.
Jak tam? Wszystko okej? Chłopaki, uśmiechać się. Panienki, uśmiechać się, jest dobrze?
Super.
No. Ale mają dużo do powiedzenia, nie? Ja pierdzilę, tak rozmowki są. Może parę słów do mikrofonu?
Ja się tylko wstydzę.
Parę słów do mikrofonu, dalej.
Zajebiście, żałujcie, że was tu nie ma.
O, zajebiście, żałujcie, że was tu nie ma. Dokładnie tak.
Ciężarówkami. Dacie się muszą, muszą wymijać.
Dobra, pierwsze kilometry za nami. Ile zrobiliśmy kilometrów?
Nie wiem.
pięćdziesiąt?
Gdzie?
No tak mniej więcej.
Plus minus...
Nie.
Nie no, pięćdziesiąt
Może mniej nawet.
A pierwszy trak ile miał?
chyba.
sześćdziesiąt, nie?
osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt, no to jeszcze zostało, no to jeszcze dalej.
A czterdzieści niecałe zostało.
Dzisiaj mamy chyba coś około stu czterdziestu do pokonania, tak?
Tak, sto trzydzieści jeden niby.
No. Póki co, bez awarii, żadnych problemów.
Ja wyłączę.
Z, oby tak dalej. Z nami piękne widoki, które na pewno
Ładujesz, nie?
Jeden nie jeden się zachwycił, bo ja jestem zachwycony takimi widokami, lubię rzeczy. Oby tak dalej.
Normalnie do motora, także tam...
Problemów zero.
Gdzie to masz?
Co, jakiś problem się nie?
Problemem jest kurz tylko.
Problem jest tylko kurz, no, ale by mogło popadać. Od środy ma padać, jak popada, będzie dobrze. To będzie rewelacja.
Tu, tu no. I potem mam taką kurwa
Yy, kłady sobie dają radę.
taki, taki kurwa.
Kierowcy gorzej.
Ja mam tak, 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 tak taki o, tak zapalniczka.
Jak zwykle nieogarnięci. Teraz myślą co jak, jak zrobię, jak zawsze.
Kabla to mam.
Cewka zapierdzila, a tu widać, że w błotko wjechała nawet. Ej, trochę błota przyjęła.
Tu.
No, trochę przyjąłeś błota.
A to był taki moment.
No był, był, widzę, tam na tyle trochę dostałeś, no.
A ty nie wjechałeś tam? Też.
Ja omijałem każde błoto, bo za ciężki byłby.
Nową, no. To miałem kupić, ale kurwa do nie kupiłem.
No jedziemy i testujemy, ale kurzy, no kurzy strasznie, kurzy strasznie, trzeba trzymać duży dystans, żeby było bezpiecznie.
Tu mam takie zapięcie, że mogę jak to wyciągnę, to żeby nie ten.
No dobra, napijemy się i spadamy zaraz dalej.
Nie widać moment.
A on nie ma tak, tych takich narzędzi oryginalnych z tym kluczykiem?
Okulary chciałem.
Wiecie co robię? Podnoszę zawieszenie, bo oryginalne ustawienie zawieszenia jest katastrofą. Był taki prześwit, taki, taki tyle było po prostu wystającego. Biorę, ma to nagrane. A teraz już wziąłem tu o grubość palca, tak naprawdę zjechałem w dół. Już pewnie dużo lepiej. Teraz muszę to zblokować i drugą stronę tak samo zrobić. O, proszę, dobra, dawaj te narzędzie z powrotem.
A, a no to to robi teraz. Przypominam, że to Polarisa stąd sprzedają.
Jeszcze na przedpłatę, którego nie ma. Masz dół na dół ścieżkę.
Siema! Cześć, krówka!
Coś się nie chce połączyć tam z tym.
Aha.
Ej, ale do czego to wpinacie?
A cały czas synchronizowanie robi? No to zostaw.
Do czego to wpinacie?
Zobaczymy co za chwilę ten.
Dareczku, opowiedz, co się działo na trasie i jak, jak ci się jedzie.
Widzieliście to na ten
Bałem się.
To gdzieś to wkładać, czy co?
ten biały.
Czego się bałeś?
Wszystkiego.
Czego?
Że się sprzęt rozwali.
Kurwa, no leciałem tam cały czas aż do tego pierwszego.
A czym jeździsz?
Słuchacie w końcu, czy, czy co?
Kanamem.
Proszę cię, niemożliwe.
Nie, nie.
Jak ci się podoba trasa?
Fajnie, fajnie,
Fajna.
Trzeba wypiąć
fajne. Fajna,
No ludzie, wiesz,
oparcie
ale kurz.
biegi szczekał, nie? Więc zobaczymy.
Straszny.
Oparcie trzeba wypiąć.
Ale wyobraź sobie teraz to wszystko zaraz co
No nie
I dopiero można było na na maksa
robiliśmy, byłoby mokro bardzo.
Ale taki był niezdecydowany, bo
otwarty.
Byłoby lepiej.
wiesz, on ledwo pod chatą od razu poszła, nie?
Ja chcę, ja chcę deszczu. Badylarna.
Ja wiem, że ty chcesz deszczu. Załatwiłem to na środę, musi poczekać. Bo
Zaszczeknął i
A oparcie się demontuje, chwyta się je od dołu,
wcześniej, nie mogłem wcześniej, niestety, przykro mi. Ale od środy będzie.
ja przejeżdżam, dodałem
ale oparcie, tak? Nie,
Tomek?
gazu i wtedy dopiero poszedł.
nie dół, tylko oparcie. Od dołu ciągniesz do siebie, wylecą dwa bolce, a potem w górę.
Żyjesz? Uśmiechnięty, szczęśliwy. Właściciel C F Moto. Ha, i to jest zasieta. <laughs> Co za widoki. Chomuciek. Coś pięknego. Tomeczku, tu to jest pięknie, nie?
Ale bezproblemowo szedła, ej.
Coś pięknego. Ale widok. Tu. Tu wieje. Coś pięknego. Coś pięknego.
Baja!
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
My heart rages around like an ocean in my head, because there are so many things that I left unsaid. I can almost feel you walking in the distance, but I That is not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, now I'll find you in my dreams. I can almost feel you walking in.
Przygody życia. Nie, poczekaj, pierw to przerzucimy.
Chodź, to przesuniemy.
Pierw te dwa, te to usuńmy po kolei.
Odejdź, Marysia.
To usuniemy, przerzucimy tam i dopiero resztę. To musi porzucać. Zabieraj to. Po kolei.
A,
Dobra.
Uwaga.
Uważajcie. Dobra, i teraz to duże trzeba przesunąć.
Musimy je skulnąć.
No. Czekaj, poczekaj, poczekaj.
Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. Poczekaj.
Hop.
O. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dobra. Poszło. Dobra. Teraz. Odejdź. No to przyjedzie. Ej, to przyjedzie.
Napęd, napęd, napęd
Dawaj Elkę, jedziesz. Stój. Masz na cztery blokadę?
Tak.
No to jedziesz. Jedziesz. Rozpędź go, cofnij do tyłu i blokadę rozpędź. Tylko nie za dużo. Na normalu jedziesz. Dziękuję.
No to co?
Oj. Już teraz słyszę to koło, to teraz wjedzie w niego. Tak. Jeszcze, jeszcze. Aj, ustawiać się. Pomóc ci, Paweł? No, ściąga cię, dobra, dupa. Czekaj, idę. Pięknie.
Tata, spadło!
Tak widzicie, jesteśmy na wysokości tysiąc osiemset trzydzieści pięć metrów. Sprzęty, zero uszkodzeń, zero problemów. Cały, cały czas. Nie możemy narzekać. No i widoki przednie, no po prostu. Co to dużo mówić, kochani. Patrzcie, delektujcie się tym.
I got lost tonight under the stars up in the sky. Directions hard to find under the stars up in the sky. I got lost tonight under the stars up in the sky. Directions hard to find under the stars up in the sky. I don't know where to take this, I don't wanna break this. We're living in the moment, living in the moment. Your head is on my shoulder, we're never getting older. Baby, it's you and I, I, you and I. Yeah, we're stars, yeah, we're stars in the sky. Oh, you and I. Yeah, we're stars, yeah, we're stars in the sky. You say that you're leaving me, the same thing you said last night. You can't do it peacefully. We won't go without a fight. So when I go, I know you'll follow me. I don't want slamming doors. No, no, just wait and see. You'll feel it naturally. There's no one else I see. I know you'll follow me. I don't know where to take this, I don't wanna break this. We're living in the moment, we're living in the moment. Your head is on my shoulder, we're never getting older. Baby, it's you and I, I, you and I. Yeah, we're stars, yeah, we're stars in the sky. Oh, you and I. Yeah, we're stars, yeah, we're stars in the sky.
Musisz po, po z boku jechać.
Uwaga, kamień! No. Naciągnij! Chodźcie, chodźcie! Chodź! Musimy go przytrzymać.
Idę.